Wydawnictwo Lind and Company oraz wydawnictwo Iskry przedstawiają Jerzy Chociłowski, Bronisława Piłsudskiego Pojedynek z losem. To pierwsza biografia o niezwykłym bracie marszałka Bronisławie. Przez bardzo długi czas był Polakom prawie nieznany, pozostając w głębokim cieniu swego brata Józefa. Losy ich potoczyły się odrębnymi torami, nie łączyło ich zresztą podobieństwo charakterów. Autor w barwny i przystępny sposób przypomina go nie tylko jako wybitnego uczonego, lecz także jako przyjaciela ludzi, marzyciela i rozbitka duchowego, samotnika, któremu życie poskąpiło szczęścia. Czyta Mateusz Drozda. Od autora. Okoliczności historyczne spowodowały, że Bronisław Piłsudski przez bardzo długi czas był Polakom prawie nieznany, pozostając w głębokim cieniu swego brata Józefa. Losy ich potoczyły się odrębnymi torami, nie łączyło ich zresztą podobieństwo charakterów. Józef był człowiekiem walki, Bronisław pacyfistą, przeciwnikiem wszelkich działań zbrojnych i wszelkiej przemocy. Miał wprawdzie niewielki udział w spisku na życie cara, ale wkrótce pojął, że postąpił sprzecznie ze swoją naturą i bardzo tego żałował. Jadąc na zesłanie, bał się ciężkiej, naprawdę katorżniczej pracy, lecz strach był jednak przedwczesny. Przydawał się bowiem władzom na Sachalinie jako kancelista, obserwator pogody, pisarz gminny, nauczyciel. Ale dopiero styczność z rdzennymi mieszkańcami wyspy, Niwchami i Ajnami sprawiła, że odbywana kara nabrała nowego sensu. Zafascynował go folklor autochtonów, ich obyczaje, języki, których się z czasem nauczył. Pochłonęła go bez reszty pasja badań etnograficznych. Dołączył tym sposobem do długiej listy Polaków, którzy podczas przymusowego pobytu na Syberii i Dalekim Wschodzie Rosji stawali się swego rodzaju odkrywcami tych obszarów i przybliżali je światu nauki. Bronisław, podobnie jak oni, uczynił ze swej deportacji wartość dodaną. Pierwsze sachalińskie muzeum krajoznawcze mogło powstać w dużej mierze dzięki zgromadzonym przez niego eksponatom. Ale tego było mu za mało. Poszedł krok dalej. W świeżo narodzonym etnografie doszedł do głosu urodzony humanista. Nie poprzestał na przyglądaniu się sachalińskim aborygenom szkiełkiem i okiem. Dostrzegł, że jest ich coraz mniej, że grozi im całkowite wymarcie. I starał się temu przeciwdziałać. Wtopiony kolejno w obie społeczności próbował je ratować, chronić przed dyskryminacją, chorobami, głodem. Upominał się o ich prawa i potrzeby u gubernatorów wyspy. Dla Niwchów stał się bratem, Ajnowie przyjęli go do swego klanu. Żył pośród nich, ożenił się nawet z dziewczyną ajnuską i miał z nią dwoje dzieci, syna i córkę. Nosił symboliczny przydomek króla Ajnów.
Dzisiaj prawdziwych Ajnów już nie ma, ulegli japonizacji. Stało się to, gdy Japonia przejęła Sachalin po wygranej wojnie z Rosją w tysiąc dziewięćset piątym roku. Japończykami czuje się też ponad dwadzieścioro ajnusko-polskich potomków Bronisława. Jego wnuk Kazuyasu Kimura ze zdumieniem dowiedział się, że jest obecnie jedynym po mieczu potomkiem Piłsudskich z Zułowa z prawem do noszenia tego nazwiska. Pełen nadziei powrót Bronisława do ojczyzny po dziewiętnastu latach tułaczki gorzko go rozczarował. Czy to w Krakowie, czy we Lwowie spotykała go obojętność. Nikogo prawie nie obchodziła jego wiedza. Miał tylko petersburską maturę, a to za mało, żeby zostać nauczycielem akademickim, do czego aspirował. W swoim żywiole poczuł się przejściowo w Zakopanem, gdzie go urzeknie odrębność góralszczyzny. Wędruje po górach, odwiedza gazdówki i pasterskie szałasy, zbierając eksponaty dla Muzeum Tatrzańskiego. Są tam do dzisiaj. Chleba jednak z tego nie było, a on nie może nigdzie znaleźć stałej pracy. I ma się różnych dorywczych zajęć, stale nękany niedostatkiem. A kiedy już nareszcie otrzymuje zajęcie z pensją w Krakowskiej Akademii Umiejętności, wybucha wojna, nazwana później światową. Wojska rosyjskie wkraczają do Galicji, podchodzą blisko pod Kraków. Bronisław przez Austrię przenosi się do Szwajcarii, a stamtąd do Paryża, gdzie wpada w wir politycznych rozgrywek polskiej emigracji, w światek intryg i swarów. To grunt zupełnie mu obcy, nieprzyjazny, błąka się tam po omacku. Dręczy go przy tym tęsknota do stron rodzinnych, do Wileńszczyzny snuje utopijne wizje o siostrzanej Unii Litwy z Polską, jak za Jagiellonów. Stany ożywienia przeplata z apatią, euforię z przygnębieniem. Jego depresja ma też źródło w odczuwanej boleśnie samotności. Uskarżał się na brak kobiety u swego boku. To jego chroniczna obsesja. Już jako gimnazjalista przyznawał, że przede wszystkim potrzebuje duszy kobiecej. Zwierzał się zawsze nie bratu, nie ojcu, nie kompanom, ale matce, siostrze, ciotce, koleżance. Nigdy nie opuszczało go pragnienie odrobiny szczęścia osobistego. Niebawem po przybyciu do kraju zdawało mu się, że taką odrobinę znalazł. Związał się z dawną przyjaciółką z czasów młodzieńczych, która odeszła od męża. Przedstawiał ją z dumą jako żonę, ale niestety idylla ta miała żywot kruchy i ulotny. Na dramat rozstania nałożyła się śmiertelna choroba kochanki. Bronisław został sam z niezaspokojonym głodem serca i nie potrafił się uporać z postępującą melancholią. Neurolog paryski doktor Józef Babiński stwierdził u niego nadto sklerozę grożącą w każdej chwili śmiercią. Kryzys wzmagał się intensywnie, objawiał się lękami, manią prześladowczą, atakami niepokoju. Nawroty przejaśnień były nietrwałe. Bronisław najwidoczniej nie potrafił sobie z chorobą poradzić. W desperacji rzucił się do Sekwany. Miał pięćdziesiąt dwa lata.
Stało się to siedemnastego maja tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Zaledwie pół roku później wojna dobiega końca, Józef Piłsudski wypuszczony przez Niemców z Magdeburga zostaje naczelnikiem państwa, Polacy cieszą się odzyskaną niepodległością. A nad Bronisławem zapada kurtyna ciszy trwającej niebywale długo. Przypomniano sobie o nim na dobre dopiero po kilkudziesięciu latach, gdy Japończykom udało się zregenerować fonograficzne wałki, na które Bronisław nagrywał muzykę i rozmaite gatunki literatury Ajnów. Ustnej jedynie, bo nie stworzyli własnego pisma. Była to naukowa sensacja na skalę międzynarodową. Dała początek renesansowi dokonań naukowych Bronisława. Odtąd cyklicznie odbywają się sympozja poświęcone jego ogromnemu dorobkowi. Nakręcono o nim kilka dokumentów filmowych. W Jużno-Sachalińsku stanął jego pomnik, drugi wznieśli Japończycy w Shiraoi na Hokkaido, przy skansenie ajnuskim odwiedzanym przez setki tysięcy turystów. W różnych miastach Polski urządzano wystawy ilustrujące jego zasługi. Dziwne, że nawet już po tym wyjściu Bronisława z mroku przez ponad ćwierć wieku nie ukazała się ani jedna osobna książka o charakterze monograficznym przybliżająca zawiłe koleje jego losu. Tym więcej cieszy, że iskry w stulecie śmierci Bronisława przypominają jego postać nie tylko na piedestale jako wybitnego etnografa, lecz również od mniej znanej strony. Jako człowieka niewolnego od wahań i rozterek, marzyciela i rozbitka duchowego, pechowca i samotnika, któremu życie poskąpiło szczęścia. Młodzieńcze utrapienia. Do nieszczęścia w lipcu tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku doszło przez głupi przypadek. Po świeżo zbudowanym, paradnym, jeszcze w całości niezupełnie wykończonym dworku Piłsudskich w Zułowie kręcił się pod nieobecność właścicieli służący, niejaki Grzybowski. Kurzył tytoniowego skręta, niedopałek cisnął na podłogę, przydeptał, ale niedbale akurat w tym miejscu, gdzie po malarzach zostały resztki farb. Natychmiast zajęła się podłoga, od niej modrzewiowe ściany i całe domostwo łatwo i szybko niczym bruk z sianem ogarnęły płomienie. Pech sprawił, że w tym samym czasie cztery kilometry dalej prawie wszyscy dworscy przeciągali mozolnie przez wijącą się wokół folwarku rzeczkę Merę wielki kocioł parowy dla fabryczki drożdży. Zabrakło więc rąk do gaszenia pożaru, lecz nawet gdyby jakimś czarodziejskim sposobem zjawiły się na miejscu zastępy strażackie z sikawkami, nic by nie wskórały. Zerwał się bowiem potężny wiatr przedburzowy i błyskawicznie przeniósł pożogę z dworu na wszystkie zabudowania gospodarcze.
Żar powstał tak wielki, że o ratowaniu czegokolwiek nawet i pomyśleć się nie dało. Z dymem poszły aż do kamiennej podmurówki oba dwory, stary i nowy, także stajnie, obory, chlewnie, stodoły, gorzelnia i młyn. Ostała się tylko jedna oficyna oraz wędzarnia, bo wichura nagle zmieniła litościwie kierunek. Pastwą żywiołu padł prawie cały inwentarz żywy, w tym wiele koni. Ocalały jedynie krowy pasące się na odległej łące. Był to cios, który zdemolował dotychczasowe życie rodziny Piłsudskich. Na podniesienie dworu ze zgliszczy nie było ich stać. Musieli wyemigrować do odległego o sześćdziesiąt kilometrów Wilna i tam szukać mieszkania taniego i przestronnego, bo tworzyli liczną gromadkę. Pater familias, czyli Józef Wincenty i jego żona Maria z Billewiczów, mieli już wówczas siedmioro potomków. Najstarsze były dwie córki, Helena i Zofia, czyli Zula. Potem kolejno szli czterej synowie, Bronisław, czyli Broniś, Józef, czyli Ziuk, Adam i Kazimierz, zwany Zinio lub Ziniak, oraz trzecia córka Marysia, zwana Manią. Później przybywały następne dzieci z regularnością wiosennych kwiatów lub zimowych szronów, jak wspomni po latach z nutką ironii marszałkowa Aleksandra Piłsudska. Tatko witał każde z promienną radością. Maria, dumna szlachecka matrona, rodziła łącznie tuzin razy, w tym bliźniaki Teodorę i Piotra, które zmarły w wieku dwóch lat. Dobra zułowskie były wprawdzie pokaźne, ponad dziesięć tysięcy hektarów pól i łąk, lasów i jezior, ale zadłużone. Kolejne pożyczki wymagały regularnego spłacania odsetek. Po bankowe pieniądze sięgał lekką ręką pan domu, owładnięty nieustanną gorączką nowinek inwestycyjnych, po większej części niespożytkowanych opłacalnie. Absolwent pierwszej w Imperium Romanowów Akademii Rolniczej w Horkach pragnął uczynić z Zułowa wzorowe, wielofunkcyjne gospodarstwo, lekceważąc fakt, że nie działa gdzieś na zachodzie Europy, lecz w zagubionym zakątku carskiej domeny, gdzie uprawiało się ziemię w niezmienny od wieków sposób. Kmieć w guberni wileńskiej nadal używał drewnianej sochy i nieufnie wzdragał się na widok czegokolwiek, co zakłócało jego nawyki. Pług lemieszowy czy żelazna brona były dlań za trudne do obsługi, cóż dopiero mówić o młockarni lub siewniku. W efekcie urządzenia sprowadzane niemałym kosztem rdzewiały bezużyteczne, co jednak Józefa Wincentego nie zniechęcało do dalszych eksperymentów. Z czasem Zułów został ostatecznie zlicytowany tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa, ale nim to nastąpiło, Piłsudscy często tam się udawali na święta bądź na letni wypoczynek, czyli wilegiaturę, jak podówczas mówiono. Z Wilna dojeżdżali koleją do stacji Podbrodzie, a stamtąd za rubla żydowski furman dowoził ich na miejsce. Pomieszkiwali wtedy w ocalałej z pożogi oficynie dworskiej.
Pewnego razu podczas takiej ekskursji omal nie doszło do tragedii. Podrośnięci już znacznie Broniś i Ziuk, znudzeni łowieniem raków w merze, wybrali się na dalszą wycieczkę. Powędrowali nad jezioro o nazwie Piorun, schowane w mateczniku leśnym, jakby zastygłym w swym odwiecznym kształcie. Bagienne jezioro, obrośnięte gęsto rojstami, o podejściach grząskich, wodę miało niezwykłej barwy, czerwono-brunatną, rzekłbyś krwią podeszłą. Zawdzięczało tę osobliwość zalegającym wokół w torfowym mszarze pokładom rudy darniowej zasobnej w żelazo. Tylko w jednym miejscu można było względnie suchą nogą dojść do brzegu i tam spoczywały kusząco w podmokłej trawie dwie rybackie łódki. Niewiele myśląc, chłopcy usadowili się w jednej z nich i wypłynęli na krwiste jezioro. Łódka jednak okazała się nieszczelna i zanim się spostrzegli, nabrała tyle wody, że o bezpiecznym powrocie mowy być nie mogło, a obaj nie byli pływakami. Ich wołania o pomoc ginęły bez echa w ścianach lasu. Zapewne dwaj najstarsi synowie państwa Piłsudskich staliby się pokarmem jeziornych sumów, gdyby los nie pokazał nagle swego łaskawszego oblicza. Zupełnym trafem znaleźli się nad wodą dwaj dzierżawcy zułowskich gruntów, ojciec z synem. Widząc, co się dzieje, wskoczyli do drugiej łódki, też zresztą dziurawej, ale w lepszym stanie, i wiosłując co sił uratowali niemal w ostatnim momencie śmiertelnie wystraszonych paniczów. Nie jest pewne, który z nich wpadł na pomysł wodnej przejażdżki, lecz można by wygrać każdy zakład, stawiając na Ziuka. Mimo że młodszy od sióstr i od Bronisia, to właśnie on przewodził całemu rodzeństwu. To on, podniecony po lekcjach patriotyzmu udzielanych metodycznie chłopcom przez matkę, stawał na czele całej gromadki, która wybiegała na dwór z okrzykiem „Hurra! Hajże na Moskali!” i siekła drewnianymi szabelkami ogrodowe pokrzywy i osty. Widać było, że Bronisław nie miał władczych ani wojowniczych skłonności. Nie odgraża się jak Ziuk, że gdy dorośnie urządzi powstanie i przepędzi niewolącą Polaków niewolniczą w swej istocie sforę. Nie woła zapalczywie, że każdy Moskal to złodziej i łajdak. Nie znaczy to, że patriotyzm Bronisia był z gorszego kruszcu. Objawiał się tylko powściągliwiej. Zresztą działalność patriotyczną rozpoczęli wspólnie pod dachem rodzinnym, wydając pro domo sua zeszytowe pisemko Gołąb Zułowski. Zamieszczali w nim także piosenki, którymi dodawali sobie bojowego animuszu powstańcy styczniowi. Mały Broniś kaligrafował pracowicie. I razem w ordynku pójdziem do ataku, o Polskę i honor się bić, bo taka natura jest w każdym Polaku, bez wolności trudno mu żyć, hej, hej.
Powstanie było wciąż bolesną, niezabliźnioną raną, nie tylko dlatego, że od jego upadku minęło niewiele lat. Nie dawały o sobie zapomnieć okrucieństwa, z jakimi dławił je gubernator Michaił Murawiow, zwany Wieszatielem, stawiając las szubienic i paląc niebłaganadiożne wsie. Pokłosiem stłumionej insurekcji był ciąg drastycznych represji, kontrybucje, konfiskaty majątków ziemiańskich, wcielanie siłą do wojska, roty aresztanckie, ciężkie roboty, osiedlanie w głębi Rosji, wreszcie wywózki na Syberię. Zesłańców było tak dużo, że i na Zabajkalu wzniecili powstanie, próbując rozpaczliwie przedrzeć się do Chin. Gołąb to była dziecięca zabawa, ale i przedszkole patriotycznego wychowania oraz konspiracji. Na jej trochę wyższy stopień Broniś i Ziuk wspięli się w rządowym gimnazjum wileńskim, będącym instrumentem planowego orusienia, czyli rusyfikacji. W ich przypadku wprawdzie całkowicie bezowocnej i na tyle obmierzłej, że Ziuk wspominał ten czas jako swoistą katorgę. Po latach powie, że wszystko, co było im święte i drogie, poddawano pogardzie i poniżeniu. W szkole obowiązywał przymus mówienia wyłącznie po rosyjsku. Za rozmowy po polsku groziły różne kary, od tak zwanej wymówki lub kozy po lekcjach do wyrzucenia ze szkoły. Pedagodzy dostawali premię za przyłapanie gimnazjalistów na posługiwaniu się sobaczą mową. Mieli też pomagierów szpiegujących nawet w miejscach publicznych. Ostrożny na ogół Broniś z nutką podszytej niepokojem przygany zauważa, że Ziuk, na nic nie zważając, głośno gada po polsku, bija się z kolegami Moskalami i ucieka z cerkwi, dokąd czasem pędzono Polaków, podsuwając im do całowania krzyż prawosławny. Belfer od religii, pop Sokołowski, nawet zaanektował do prawosławia Matkę Boską Ostrobramską. Praktyki te, jakby w zgodzie z trzecim prawem dynamiki Newtona, napotkały przeciwdziałanie. Nieczynne, ale umysłowe. Grupa polskich uczniów założyła spójnie potajemną wypożyczalnię zakazanych lektur połączoną z sesjami dyskusyjnymi na ich kanwie. Czytano też w grupie na głos opowieści o powstaniu na Litwie i Żmudzi. Powodzenie miała podróż więźnia etapami na Syberię Agatona Gillera. Wyrywano sobie z rąk świeżo powstałe Ogniem i mieczem oraz Potop, ale i tomikom poetów nie zagrażał kurz. Prócz trzech wieszczów popularni byli inni, zapomniani dziś ze szczętem romantycy, jak Władysław Syrokomla czy Wincenty Pol. Jednocześnie były w obiegu trudniejsze lektury. Sięgano do dzieł takich cudzoziemskich autorów jak Karol Darwin lub francuski filozof Auguste Comte. Wpadały chłopcom w ręce podziemne pisemka socjalistyczne i to nie tylko rosyjskie, lecz także drukowane w Warszawie przez partię Proletariat, wspólniczkę rosyjskiej Narodnej Woli, czyli Woli Ludu. Po wielu latach Ziuk napisze, że ulegli wtedy modzie socjalistycznej przywiezionej przez starszych kolegów studiujących w stołecznym Petersburgu.
Na dwudziestej piątej stronie każdej puszczanej w obieg książki widniała litera B od imienia Bronisław, bo to on nadzorował, rozdzielał książki i kontrolował cyrkulację wypożyczeń, nieoficjalnie przewodniczył całej czytającej konfraterni. Później ster przejął Ziuk i gdy do Wilna zawitała na występy sławna śpiewaczka operowa, sopran koloraturowy Marcelina Sembrich-Kochańska, to on stanął na czele delegacji Spójni, prosząc o finansowe wsparcie. Primadonna nie okazała się sknerą i odstąpiła ze swego honorarium znaczną kwotę tysiąca pięciuset rubli. Przeznaczono ją na zakup wielu woluminów w znanej polskiej księgarni Zawadzkiego, służących wedle określenia Bronisia rozpowszechnianiu patriotyzmu. Nasuwa się wniosek, że to od rozbudzonej w dzieciństwie nienawiści do zaborcy, poprzez wywołujące odruchy buntu szykany rusofilskie w ławce gimnazjalnej obu braci, prowadziła prosta droga do wydarzeń, które w niezbyt odległej przyszłości miały dramatycznie wstrząsnąć ich życiem. Zanim do tego doszło, musiało jednak upłynąć trochę wody w niespiesznym nurcie willi. Po przeprowadzce nad jej brzegi rodzina Piłsudskich przędła cienko. Codzienne bytowanie stawiało wyzwania, którym niełatwo było sprostać. Pan domu zaciągał w banku nowe pożyczki i jak tonący brzytwy chwytał się najrozmaitszych sposobów zarobku. Sprzedawał drożdże browarnikom, zakupił kilka bryczek, które kursowały po mieście jako dorożki zaprzężone w konie ściągnięte z Zułowa. Powozili nimi najęci żydowscy woźnice, bywało, że dość niefrasobliwie. Gdy jedna z kobył oślepła, dopiero po wykryciu tego faktu przez policję uwolniono ją od pracy. Istotną pomocą, a nawet wyręką ojca w tych ratunkowych przedsięwzięciach był siedemnastoletni Broniś. To on rozliczał co miesiąc dorożkarzy, rozpłacał się, czyli regulował rachunki z kowalem i rymarzem, kupował drwa do pieców, załatwiał dowożenie warzyw i owoców z Zułowa, gdzie gospodarka nadal szła jakoś, raz lepiej, raz gorzej, pod nadzorem ekonoma, w sumie jednak marniejąc. Ojciec, definiował go Broniś, zdolny pisać, mógłby prawić cokolwiek, gra prześlicznie na fortepianie, a jednak do rzeczy prostych, gruntownych nie ma charakteru. W istocie senior Piłsudski potrafił być dziwnie obojętny wobec żywotnych spraw bytowych. Nawet gdy majątkowi groziła licytacja z racji niespłacanych kredytów, mało kłopocił się, jakby go to nie obchodziło. Raz po raz wdawał się jednak w jakieś konszachty z żydowskimi faktorami, natury ich tajemniczo nie wyjawiał, ale było wiadomo, że chodziło o pieniądze. Z największym upodobaniem wyżywał się muzycznie, komponując polki, walce i polonezy. Muzykalny był również Bronisław, nie tylko tańczył z wielkim wigorem, szczególnie Mazura, ale i pianistą okazał się niezłym.
Nauczycielka francuskiego Mademoiselle de Lacy dawała mu nuty różnych sztuczek, czyli utworów na fortepian, a on grywał je do tańca podczas wieczorynek stanowiących podówczas główną formę towarzyskiej rozrywki młodzieży. W modzie były także rozmaite gry, dawno pokryte pyłem niepamięci. Ekwiwoki, mówienie dwuznacznikami, indyk, sekretarz, chowany, poetka, garnuszek to ich niektóre nazwy. Starsi natomiast zasiadali najczęściej do zapomnianego już też preferansa. Tatko grał pysznie, nie bez dumy notował Broniś. Tańczono w każdą prawie sobotę gdzie indziej, niekiedy do świtu, nie żałując świec i oleju w lampach. Oczywiście były to zabawy wyłącznie w swojskim, czyli polskim gronie. Polacy stanowili w owym czasie w Wilnie przytłaczającą większość. Litwini jeszcze bardzo długo potem byli w nim grupą znikomą, prawie niezauważalną. Natomiast bardzo licznie zamieszkiwali miasto Żydzi. Uchodząc za jedną z głównych ostoi diaspory żydowskiej w Europie, Wilno nosiło nawet przydomek Jerozolimy Północy. Obie społeczności, sąsiadując ze sobą, pozostawały jednak szczelnie zamknięte w kokonie swej kultury. Stosunek do Żydów z polskiej strony był, oględnie mówiąc, niezbyt przychylny, w najlepszym razie obojętny. Roztrząsaliśmy kwestię żydowską, zapisał w swoim dzienniku Broniś po którejś dyspucie w spójni, o ich szkodliwym wpływie na lud i cały ekonomiczny stan kraju. Natomiast do Litwinów odnosi się ciepło, z sympatią i jest pod tym względem wyjątkiem pośród Polaków. Próbuje się nawet uczyć litewskiego, choć mówił, że to straszny język. Oburza się, słysząc wygadywanie na Litwinów i staje zaraz w ich obronie. Uważa ich za współbraci w krzywdzie, także przydeptanych butem Moskala. Sentyment ten będzie w nim tkwił do końca życia. Przybierze nawet znacznie na sile, gdy złączy się z nigdy niezaspokojoną wygnańczą tęsknotą za krajem lat dziecinnych. Na razie ta udręka jest mu jeszcze nieznana, pozostaje poza zasięgiem najśmielszej wyobraźni. Czytał oczywiście pana Tadeusza, lecz nostalgia poety wzdychającego do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych nie robi na nim wrażenia. Bardzo go zaś porusza to, że mickiewiczowskie strofy czyta na głos Ziuk wieczorami u ciotki Hołowniny, a ta kompletnie zachwyca się sposobem jego czytania. Co gorsza, podejrzewać można, że zachwyt ten podziela córka cioci Stefa, zwana Steferą, do której obaj smalą cholewki. Z przechwałek Ziuka można wnosić, irytował się Broniś, że on w tym domu ciągle się podnosi i akcje jego stoją tam daleko wyżej.
W dodatku w trakcie potańcówki Ziuk do drugiego Mazura bez ceremonii zabrał mu damę i przy wspólnym odprowadzaniu jej do domu odpychał od niej Bronisia. Nie krył też zazdrości, widząc, że ciotka rozpieszcza Ziuczka i darzy go całusami. Czasem jestem tak zły na ciocie i Stefcie, zwierza się pamiętnikowi, taka żądza zemsty we mnie pała, że zmyślam sobie różne rzeczy, jak im dopiąć. Coraz jaśniej widzę, że oni mnie mają tylko za brata Ziuka. Sztubackie zalecanki do Stefery to jeden z wielu przejawów swego rodzaju podjazdowej wojenki między braćmi. Z diariusza Bronisia przejrzyście wyziera ciężar kompleksu młodszego brata. Jego źródłem jest przekonanie, że Ziuk ma szalone szczęście, podczas gdy Broniś jest nieustannie krzywdzony przez los. Widać to szczególnie w szkole, gdzie niewiele uczący się Ziuk zbiera oceny lepsze niż brat, mimo że odpowiadał gorzej. Na egzaminach zaś wyciąga bilety z tymi nielicznymi tematami, które akurat opracował, natomiast Broniś odwrotnie trafia na te, których nie zdążył przygotować. Owo szczęście, zauważał z nutką goryczy Broniś, coraz bardziej Ziuka psuje, choć to nieporządnik, aż wstyd, a do tego egoista, gbur i zarozumialec. Z kolegów kpił, a bratu docinał, że jest starym młodym, śmiał się z jego poważnego myślenia, a sam jak puch lata powietrze i głupie życie jest jego ideałem. Przegrywana rywalizacja z Ziukiem to tylko jedno z wielu utrapień Bronisia. Ma na głowie wiele zgryzot, martwi go pogłębiająca się choroba matki, gruźlica kości stawu biodrowego. Przykuta ciągle do łóżka, gorączkuje, zasypia jedynie, biorąc morfinę. Stałą troską był niedostatek finansowy, biedzi się Broniś. Skąd wziąć pieniądze, jak nastarczyć na wszystkie potrzeby? Sam wikt na tyle gąb sporo kosztuje. Męczą go przy tym przewlekłe katary, bóle gardła i zębów. Spostrzega nagle, że łysieje, włosy wyłażą garściami. Jakieś kłopoty miewa z okiem, żołądek również często gwałtownie mu się buntuje. Jest też szkopuł mentalny, dręczy go własne lenistwo. Nie może opanować jego depresyjnych napadów, nie odrabia lekcji, co się odbijało na stopniach. Nie mam silnej woli, bałwan malowany, skarży się żałośnie. A tu samych języków do nauki pięć, oprócz rosyjskiego, greka, łacina, niemiecki i francuski. Jest także gimnastyka, z której zwykle ucieka. Razem końcowych egzaminów ustnych i pisemnych aż dziewiętnaście. Czy podoła? Nadszedł wyczekiwany z trwogą kres roku szkolnego tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy. I katastrofa, oblał. Zostaje w szóstej klasie na drugi rok. Ziuk oczywiście zdaje, ma tylko łatwą poprawkę z rosyjskiego.
Bronisław przeżywa to ciężko. Przyjdzie nosić ze wstydem nazwisko wtorogodnika, drugoroczniaka, zapisał zgnębiony. Rozgorączkowana wyobraźnia podsuwa mu upokarzające obrazy. A jeśli kto zapyta, w której pan klasie, w szóstej, a brat pański w siódmej, młodszy w siódmej, a starszy w szóstej, to coś nadzwyczajnego, pomyśli każden i zawyrokuje. Ten starszy chyba straszny dureń. Nic wprawdzie nie wskazywało na to, aby ów stan rzeczy odbijał się nieprzyjemnie na stosunku rodziców do niego, jednakże on uważa, że we wszystkich oczach jest obecnie daleko niższy, zaś rozpieszczany Ziuk daleko wyższy. Będzie on teraz podporą wszystkiego, przewidywał posępnie. Ja zjeżdżam na drugi plan, jeśli nie dalej. Obawa ta okazała się przesadna. Nie wymawiano mu porażki, nikt się z tego powodu z niego nie wyśmiewał, tylko po staremu siostry dokuczały mu, że jest starym, stetryczałym młodzieniaszkiem i zarzucały skrytość. On zaś nadal krzątał się wokół interesów domowych i zabiegał o sprostanie wydatkom. Ziuk się ani trochę do tych spraw nie garnął i o tym, żeby stał się podporą wszystkiego, nie było mowy. Rok następny, w którym kończył powtarzaną klasę, przyniósł tragedię. Umiera matka. Nie dająca się wyleczyć choroba wyniszczyła organizm. Żyła zaledwie czterdzieści dwa lata. Straciłem na wieki serce macierzyńskie, pisał Broniś. Mama była wszystkim dla mnie, bo czyż tatko może ją zastąpić?